Litości, panie Ramułt! Czy wy nie macie ni krzty miłosierdzia?
Ani miłosierdzia, ani nawet żalu. Raźniej z tymi klamotami. Srebro nie po kieszeniach, tylko na wozy pakować. Bo sprawdzę.
Skoro pan starosta nakazał bakszysz, trzeba było zapłacić.
Dwieście złotych? A za co ja mam płacić? Za to, że żyję i oddycham?
Dwie niedziele mijają. Jak do nóżek wać pani padłem. I mówiłem, żeby pieniążki gotować. Bo zajeździk będzie. A mogliśmy całą rzecz inaczej załatwić. Pani Salomea od dwóch roków wdowa. Bez opieki. A ja mówiłem wać pani, co mi na duszy leży. I jak nasze frukta miłości rozkwitnąć mogą. A wybujać wysoko. Jako te dzikie róże na połoninach Bieszczadu.
Ogier by tego jaśniej nie pokazał.
Czego, dziadu?
Chciałem tylko o wodę prosić, ale tu widzę napad, gwałt.
Nie podoba ci się nasze rycerskie zajęcie, to fora ze dwora. Pilnuj ci koreczki, zegart.
Ty jesteś Zegard. Przytupnik diabła Stadnickiego, przekażesz mu wiadomość.
Dla ciebie, sługa rękodajny jaśnie pana starosty Stadnickiego.
Nie możesz trafić do bramy, co? To ja pomogę. Dlaczego ty szablę nosisz, co?
Chciałem po dobroci, ale panowie szlachta nic się nie zmieniacie. Odwróćcie wzrok, pani dobrodziejko, bo to nieładny widok będzie.